Humorystyczne opowiadanie pod tytułem Prawda zawsze wychodzi. W czasie rozprawy w małym miasteczku na południu Ameryki oskarżyciel wezwał swego pierwszego świadka, starszą kobietę. Zwrócił się do niej i zapytał: Missus Jones, czy pani mnie zna? Odpowiedziała: Tak, znam, panie Williams. Znam cię od małego chłopca i szczerze mówiąc, byłeś dla mnie wielkim rozczarowaniem. Kłamiesz, zdradzasz żonę, manipulujesz ludźmi i obgadujesz za ich plecami. Myślisz, że jesteś kimś wielkim, ale nie masz na tyle rozumu, aby zdać sobie sprawę z tego, że nie jesteś niczym więcej, jak gryzi piórkiem. Tak, znam cię. Prawnik był w szoku. Nie wiedząc, co robić dalej, wskazał przez całą salę i zapytał: Missus Jones, a czy zna pani obrońcę? Ponownie odpowiedziała: Ależ tak, znam pana Bradley, od kiedy był młodzieńcem. Również jest leniwy, zajadły i ma problem z piciem. Nie potrafi zbudować normalnej relacji z rodziną, a jego prawnicza praktyka należy do najgorszych w całym stanie. Nie wspominając o tym, że zdradził żonę z trzema kobietami. Jedną z nich była pana żona. Tak, znam go. Obrońca niemal skonał. Sędzia zaprosił obu panów do siebie i bardzo cicho powiedział: Jeśli któryś z was zapyta, czy ona zna mnie, posadzę was obu na krześle elektrycznym.